Witam Państwa, Monika Chojecka w programie Kowalski Chojecki odpowiadają. Ze mną oczywiście Marian Kowalski i pastor Paweł Chojecki.
Dobry.
Witam serdecznie.
Witam.
I przechodzimy do Waszych pytań, za które bardzo serdecznie dziękujemy. Mm, Mikołaj Świetny. Kiedyś lecę po kanałach telewizyjnych i trafiłem na Polsat Play lub Cafe, a tam na Jedwabnym Szlaku program prowadzony przez pana z Bayer Full, rekordziela, rękodzieła, przepraszam, jedzenie, ludzie, wszystko najlepsze na świecie.
Najlepsze.
Jak skomentujecie to, że w polskiej telewizji się promuje nowy Jedwabny Szlak?
No normalnie. Tacy artyści, których w Polsce nikt nie chciał słuchać, teraz jeżdżą do, do, do Chin Ludowych i tam przedstawiają wszystkie, wszystkie zalety tamtejszego życia, tylko dziwne, że oni tam jadą, a wracają do Polski opowiadać tej cudowności, zamiast tam zostać. Eee, ciekaw.
Z pożytkiem dla polskiej kultury by to się odbyło.
Ja jestem ciekaw, ilu takich artystów z Chin Ludowych ma tournée po Polsce. I dlaczego żaden?
Może to i lepiej.
Polski, <laughs> polski świat artystyczny i e, dziennikarski utrzymywany z pieniędzy państwowych to zwykle są moralnie bardzo mali ludzie. Nic dziwnego, że potrafią się sprzedawać za naprawdę drobne pieniądze, by propagandę komunistyczną chińską lansować właśnie w tym obszarze kultury. Jako dowód skundlenia tej, tego obszaru dziennikarstwa, no to powiem Państwu, że mamy, jesteśmy po tym już pierwszym dniu pokazów i dyskusji na temat Chin, Dni Prawdy o Chinach. Wczoraj była niespotykana okazja z jednej strony na żywo rozmawiać z panią Hanną Shen, która jest praktycznie jedynym głosem polskim z Tajwanu i praktycznie tylko ona mówi najświeższe i prawdziwe, rzetelne informacje o całych Chinach komunistycznych. I dodatkowo jeszcze był człowiek niezwykły też na łączu, czyli na żywo można było mu zadawać pytania, pastor Bob Kraft Hongkongu. I wyobraźcie sobie, zadam Państwu pytanie, ilu lubelskich dziennikarzy, którzy przecież normalnie to piszą o tak ważnych dla świata sprawach, jak, po, jak y, pożar stogów siana gdzieś tam na wsi albo kolejce tirów na przejściach granicznych na Ukrainę czy Białoruś, to jest, to jest mniej więcej.
sto pięćdziesiąty pierwszy, tak.
Ilu tych dziennikarzy przyszło przynajmniej zadać pytanie albo czegoś dowiedzieć się Z pierwszej ręki i pastor Bob Kraft z Hongkongu i pani Hania Shen z Tajwanu. Ilu? Milczenie jest wiadomo, zero. Widać, że to jest chlew i tresura. Tutaj w Lublinie to akurat taki pan z P A P-u, jeszcze za czasów komunistycznych, tych P O, P S L-owskich, on tutaj wszystkich ustawiał i też jak była ostatnio konferencja prasowa, to on pozwolił sobie zarządzać tymi dziennikarzami. Wychodzimy, idziemy, tu, śmu, już, tego. No widać, że przyszło zarządzenie, że o komunistycznych Chinach mają nic nie wiedzieć, nie zadawać pytań, no to karnie wykonali wszyscy polecenia komunistyczne dziennikarze. Także świat kultury to jest świat zawłaszczony przez ludzi naprawdę bardzo małego kalibru, którzy tylko słuchają rozkazów, a nie informują czy sprzedają narodowi jakieś wartości kulturalne. Stąd i Bayer Full, nic, żadnego fulla nie pokazał, tylko gołą.
Mateusz Lis. Widząc nasze dzisiejsze jelity, straciłem już wszelką nadzieję na to, że stanie się liderem Międzymorza. Szanse na realizację interesów krajów Międzymorza upatruje w ruchu jedenastego listopada i być może w środowisku Antoniego Macierewicza. Make Poland Great Again.
No sam to bez komentarza, bo, bo to jest komentarz po prostu.
No właśnie. Tylko czy, czy wokół Antoniego Macierewicza?
O ile, o ile ruch jedenastego listopada istnieje, działa, nadaje każdego dnia, jak i od dwadzieścia trzy, nie? O tyle tego, tej partii ministra Macierewicza jakoś jeszcze nie widziałem.
Ale nie zapowiadał, że będzie nawet.
I mówi, że jedność ma być lewa, lewa, lewa.
No czekamy. Jest ultimatum czy challenge pastora Pawła Chojeckiego dla ministra Antoniego Macierewicza. Mam nadzieję, że jakoś się ustosunkuje minister. Prawdy szukam. Ostatnio jakiś głupek na YouTubie przekonywał mnie, że Chiny mają starą kulturę i mordowanie dziewczynek jest jej częścią. Więc no nic nam do tego, a interesy trzeba z nimi robić, bo to dla Polski korzystne.
O. No, no, ale to prawda jest.
O tym głupku.
No, wszystkim. Stara kultura to, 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 to babę w pysk, na co? No to taka kultura, taka... To proszę bardzo takie wzorce przenieść do Polski. Ja rozumiem, że my tam e, możemy środowiska feministyczne eksportować, żeby tam wsparły ich na linii mordowania dzieci nienarodzonych. No, no tak, to będzie cywilizacja życia, czy...
One to nawet za kobiety tam będą uchodzić, bo tam jest deficyt.
Czy... No, no tak. Deficyt, tak. No ale to, to akurat ta wymiana byłaby z, z korzyścią dla nas.
Zwykle jak się mówi stara, stara kultura, to powinno się mieć na uwadze jakieś dobre wartości, jakieś cnoty i tak dalej.
Jedyna chyba.
To, co pan opisał, to bardziej pasuje do starej K, a nie do starej kultury.
Milczy dusza. W programie padło pytanie, co Polacy musieliby zrobić na CITO, by ratować sytuację, bo tak po ludzku wygląda tragicznie. Jedyne skuteczne rozwiązanie to nawrócić się do Jezusa Chrystusa, bo tylko Bóg z niewolnika robi człowieka prawdziwie wolnego.
I ja powiem tak, no można się nawrócić, a, ale też trzeba coś robić, bo ja znam wiele osób, które mają dobre samopoczucie z powodu swoich osobistych decyzji, które nie zostały zamienione w czyn. Ludzie głosują tak, jak głosują, no, mamy system, jaki, jaki mamy i niestety ponosimy tego konsekwencje, jak naród daje się szantażować sondażami i ogląda te programy, to Kurski dobrze bada, bo taki jest raport oglądalności. I on tam, a oglądało nas w zeszłym tygodniu szesnaście milionów ludzi. No i, i co? Prawda, prawda, ale co z tego wynika?
Jest super.
Ale co byście tam pokazali?
No właśnie, jak jakby pokazali
No.
Tureckie seriale.
gołe, gołe babę, to by oglądało dwadzieścia milionów <laughs> ludzi. No i to o czym to, o czym to świadczy?
Mieliby sukcesa.
To także na, idzie się na, na masówkę, na ilość. Potem efekt jest taki, że włączamy telewizor i się okazuje, że jedyne, czym Polacy powinni żyć, to tak. Festiwal, mecz i walka dwóch partii, które w zasadzie...
Niewiele już się różni.
Lider jednej miał zadane kłopotliwe pytanie przez dziennikarza, jakie sukcesy rządów P O może pan tu powiedzieć? No i pan Schetyna łyknął własny język, nie wiedział, jakie sukcesy. No i prawdę powiedział, żadnych. A drugi sukces, no odsunęliśmy Platformę od władzy. No prawda, tylko i po jednej stronie, i po drugiej to zabrakło treści.
A propos treści, to zobaczcie, jaką treść sobie tu przetworzyli Tajwańczycy. To prezenty, które dostaliśmy od państwa Shen. To hasło Make America Great Again przerobili od razu sprytni Tajwańczycy Make China Lose Again. <laughs> Także takie właśnie piękne czapki żeśmy dostali. Przejdziemy się dzisiaj na dni chińskie.
<laughs> Dni prawdy o Chinach, powiedzmy, żeby nie było, że promujemy Chiń, Chińczyków.
No, promujemy wolność dla Chińczyków, czyli pokonanie komunizmu chińskiego, bo dzisiaj pod tym Made in China kryje się niestety komunizm, a nie żadna China.
Dariusz, Dariusz Makówka. Pytanie do obu panów, czy jest możliwość ponownego uruchomienia petycji Donalda Trumpa w sprawie Smoleńska i czy miałoby to sens?
Ja myślę, że sukcesem naszej petycji jest to, że zobaczyli Państwo, jak naprawdę do tego problemu podchodzą ci, dzięki tematowi smoleńskiemu zostali posłami, ministrami, premierami i prezydentami. Czyli jak już zagłosowaliście na nich, to możecie ich cmoknąć. Wiecie gdzie.
Ta prawda była warta tych dziewięćdziesięciu dziewięciu tysięcy zmarnowanych głosów.
No zobaczymy, czy zmarnowanych jeszcze nadal mamy nadzieję, że, że będzie jakaś reakcja.
Myślę, że nie ma co powtarzać tych samych działań. Zrobiliśmy, pokazaliśmy. Tu wyszło na jaw, kto jest zdrajcą, kto jest pozerantem, kto jest głupcem, bo byli też tacy, którzy oplatali, że albo no, naszym celem jest zebranie tylko kilku tysięcy, a nie stu tysięcy. Inni jeszcze mówili, że to jest robota na rzecz Putina. No to z tych środowisk patriotycznych takie debilne głosy pochodziły. Także to jest wartość. Myślę, że sygnał do Stanów Zjednoczonych poszedł jasny, czy to by było sto tysięcy, czy dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy, nie ma to przecież jakiejś jakościowej różnicy. Jeśli Stany Zjednoczone zechcą użyć tej karty w roz, rozgrywce z Rosją, to użyją, ale w braku, przy braku rządu polskiego, który by chciał się ująć za sprawę, za sprawą smoleńską, jest to sytuacja no, patowa. No, przecież Amerykanie nie załatwią zamiast nas, czy, czy wbrew woli Warszawy. To mieliśmy za Platformy, że Platforma nie chciała śledztwa smoleńskiego i wiedzieliśmy dlaczego, bo to ona e, uczestniczyła w spisku, część jej działaczy, a teraz Prawo i Sprawiedliwość, czy powiedzmy Unia Wolności, która macha e, tym całym pieskiem zwanym PiSem, nie chce dalej prawdy o Smoleńsku. To co Amerykanie tego całkowicie za nas nie zrobią. Należy zmienić rząd w Warszawie. No ale to jest zadanie dla Polaków.
To jest zadanie dla Polaków. Tym akcentem kończymy dzisiejszy program. Dziękuję Wam serdecznie. Marian Kowalski i pastor Paweł Chojecki.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.